Siema, w tym odcinku chcę przedstawić wam informację od twórcy. No więc zobaczmy. Tutaj twórca został zapytany, czy gra zostanie zaktualizowana jutro. To było niecałe może chyba kilka dni temu. Twórca odpowiada, że nie, no i wszystko to, co piszą inni, to po prostu nie jest prawda. No więc chodzi generalnie o to, że twórca, no tak jak on już wcześniej wspomniał, jest po prostu wypalony i on już wypalony zawodowo i on nie chce już po prostu tej gry chyba, nie wiem, robić czy coś, już chyba aktualizacji będzie w niej coraz mniej, jak w ogóle kiedyś jeszcze będą, bo się tak zapowiada. No i live'y będą od przyszłego tygodnia od 22 do północy, więc zapraszam. A na tyle chciałbym wam podziękować za oglądanie. No i tak jak wspomniałem, twórca jest wypalony zawodowo i nie wiadomo, co z tą grą będzie. Dzięki za oglądanie.